Cześć, witam Was wszystkich na kanale Zakładamy Ogród. Słuchajcie, to drugi film z mojego kurnika na tym kanale. Dzisiejszy filmik będzie poświęcony gniazdom. Słuchajcie, jeżeli jesteście tutaj nowi, to nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, czyli w prawym dolnym rogu naduście przycisk subskrybuj, a wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Zapraszam też Was na mojego Instagrama, który się nazywa Zakładamy Ogród, gdzie więcej się dzieje, częściej są filmiki. Słuchajcie, gniazda. Czym są gniazda? Bo w kurniku mamy różne wyposażenie, czyli mamy, jak widzimy tutaj, grzędy, ale mamy też gniazda. I tu akurat widzimy sobie kurkę, która podąża po drabince do takiego gniazda. Po co są nam te gniazda i ile gniazd powinniśmy mieć oraz jakie warunki powinniśmy spełnić w tych naszych gniazdach. Słuchajcie, przede wszystkim ilość gniazd na kury. Mam nadzieję, że mnie tu będzie słychać. Takie standardowe. Mówi się, że jedno gniazdo dla 7 kurek. Ja tych gniazd mam dużo więcej. Zwróćcie uwagę. 2, 4, 6, 18, plus znoszą jeszcze na dole. Tam mają również porobione takie gniazda już większe, niepodwójne. Także mam tych gniazd dość sporo w porównaniu do moich 35 niosek, plus jeszcze kury ozdobne. Także tych gniazd jest dość sporo. A chcę tutaj warunki komfortowe naszym kurkom. Zwróćcie uwagę, jaki jest ważny, widzicie? Kurka sobie przeszła po tym ranciku, który jest przed gniazdami i weszła sobie teraz do tego gniazda. No właśnie, weszła tam, czyli dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z hodowlą zwierząt, z hodowlą kur, to gniazda to jest to miejsce, gdzie rzadko kury nocują. Niektórym się zdarza. Tu widzimy jakieś kupy, czyli oznacza to, że jakaś kurka w nocy spała sobie tutaj na tej drabince prowadzącej do gniazd. Miejsce ma zasadniczo tą rolę spełniać, w którym będzie znoszone nasze jajko, czyli rano od godzin porannych kurki zaczynają tam siadać, zaczynają znosić jajeczka. Takie standardowe, czyli na jedno gniazdo może przypadać 7 kur, jak będzie więcej, nie zaszkodzi. Ważne jest dojście, czyli tak, żeby nasze kurki miały jak tam wejść. Czyli widzimy, że tu jest zrobiona drabinka. Jeżeli ona jest niższe, to do tego piętra jeszcze by sobie doskoczyły drugiego, natomiast wyżej może już niekoniecznie. Wymiary. Zaraz Wam pokażę, jakie ma moje gniazdo wymiary, ale takie standardowe i podstawowe wymiary. Powinna być to szerokość 35 cm. Słuchajcie, zaraz weźmiemy miarkę, sprawdzimy, ile ma moja. Głębokość 40 i wysokość również 40 cm. Słuchajcie, moje ma 32, bo tak mi pasowało, jak robiłem, czyli te 3 cm, ale idealnie wchodzi mi tutaj ta skrzyneczka, o skrzyneczce zaraz. Zwróćcie uwagę, ma tutaj do skrzynki 40 plus jeszcze 10 cm jest tego naskoku. I wysokość moje mają 35, te górne, natomiast pozostałe mają po 38 i 40 cm. Największa jest, najwyższa jest to dolne gniazda są. Także wymiary, wysokość taka idealna, książkowa, to jest 40 cm, głębokość 40 i szerokość 35. Jak widać, ja nie mam idealnych, a kurki zoptymalizowałem je, ponieważ tu mam ścianę i tu mam ściankę, <laughs> że tak powiem, grzędy są zrobione idealnie na wymiar. Nie wmieściłbym takiej ilości, jak chciałem, więc dla mnie jest to układ dobry, kurki są zadowolone, a po czym sprawdzić, czy są zadowolone, to zaraz Wam powiem. Słuchajcie, to jest takie miejsce, gdzie kurki znoszą jajka, ale potrzebują prywatności, czyli potrzebują spokoju. Zobaczcie, tej się teraz tu nie spodobało, albo się nie spodobało, że my jesteśmy, albo przejdzie sobie do innego. W każdym razie zwróćcie uwagę, jak ważny jest ten naskok. Czy jeżeli zrobimy gniazda z desek, czy z czegoś takiego, to z przodu fajnie, żeby był jakiś naskok. Naskok, po którym kurki będą mogły sobie spacerować. Tak jak tutaj chodzą sobie pomiędzy tymi gniazdami, wybierają gdzie chcą. I jak zwróćcie uwagę, do góry wchodzi dużo kurek, czyli nie jest tak, że tym kurkom nie podoba się ta wysokość. Jak mają łatwo dostępne, to śmiało sobie tutaj siadają. Z czego zrobić? Są fajne, kupne gniazda. Jeżeli kogoś stać, to bardzo ładne są różnego rodzaju kupne gniazda, w których łatwo się wyciąga jajka od tyłu i tak dalej. Przy czym no, wszystko jest zależne gdzieś tam od zasobów finansowych, jakie na chwilę obecną posiadamy, jak i od wymiarów, jakie mamy. Ja się zdecydowałem, miałem jakieś resztki płyt, postanowiłem samemu zrobić te gniazda. I moje, zwróćcie uwagę, jest miejsce i w środku są wstawione takie skrzynki. Takie skrzynki, które można dostać, bo kurki robią w miejscu, gdzie mają znosić jajka, takie w tych naszych przysłowiowych, nazwanych nam gniazdach, takie typowe gniazdka. Takie gniazda, jakie znamy z ptasich, gdzie wkładają sobie, składają jajka. Także tutaj nasze kurki też robią sobie takie, patrzcie, tu mamy zniesione dopiero co jajeczko, takie gniazda, w których kurki Składają to jajko, naokoło jest im ciepło, to jajko nie wypadnie z tego gniazda, ale jest jeden problem, jeżeli ja bym miał tylko tą deskę tutaj, mianowicie decha jest twarda. Mógłbym tam dać wykładzinę, niektórzy dają wykładzinę. Problem dla mnie trochę z utrzymaniem czystości, ponieważ pod tą wykładziną nagminnie brud, bałagan. Miałbym problemy z tym, żeby w sposób łatwy i czytelny tam posprzątać. Natomiast ja wyciągam taką skrzyneczkę, wymieniam siano, jak ktoś tam coś nabrudzi. Wchodzi tam, łatwo zachowuje estetykę, porządek. Przez to generalnie trudniej o to, żeby jakieś robactwa nam tam się dostawały. Także słuchajcie, skrzynka jest po to, aby jajko, które wychodzi od kury, nie uderzyło o tą twardą deskę. Tak jak mówiłem, może być to jakaś wykładzina, albo tak jak w moim wypadku jakieś takie skrzyneczki, różne drewniane skrzynki ludzie wkładają również. W każdym razie chodzi o to, żeby zachować większą miękkość w momencie, kiedy to jajko wychodzi, ponieważ może się zdarzyć, że to gniazdo nie będzie perfekcyjnie zrobione, tak jak tutaj u koleżanki, zwróćcie uwagę, i wychodząc mogłoby stuknąć i się zbić. A tego nie chcemy, bo to nasze jaja. Słuchajcie, gniazdo, tak jak tam czytałem przed robieniem i dowiadywałem się, nie musi być w takim miejscu, to mam nadzieję, że mnie będzie słychać, słuchajcie, totalnie ciemnym. Blisko może być okna, tak jak mamy tutaj, ale nie bezpośrednio pod oknem, czyli tak, żeby te kurki miały... Tak, przeszkadzam wam tutaj, wiem. Tak, żeby te kurki miały tutaj prywatność, tak, żeby miały spokój, ciszę, żeby mogły sobie usiąść i znieść to jajko generalnie. Zresztą taki będziemy słyszeli, mam nadzieję, zaraz specyficzny odgłos, który kura wydaje po zniesieniu jaj. Patrzcie, tam były przed chwilą, zaraz przejdziemy sobie, dwa jajka zniesione już, a nawet trzy, ale kolejnej kurce to miejsce zagrało, podoba się. I kolejna kurka sobie tutaj siada. No ale to wszystkie te gniazda, które my tutaj mamy, są to gniazda, gdzie ręcznie wyciągamy jajka. Nieraz się może zdarzyć, że jest zabrudzone, bo jedna kura po drugiej siada. W każdym razie w gniazdach, zwróćcie uwagę, nie ma jakichś kup. Tak? Tu kury mimo wszystko, jeżeli nie nocują nam w gniazdach, to nie ma kur. Nieraz się zdarzy, że jakaś gdzieś tam będzie nocowała, tak jak tutaj. Natomiast kury nie lubią w takich warunkach siadać i znosić jajek, więc tu przypuszczam, że dzisiaj nie będzie żadnego jajka zniesionego. O, zwróćcie uwagę, ta co zniosła, teraz schodzi i przez ten nasz naskok będzie próbowała teraz sobie odejść, a my sobie podejrzymy jajeczko. Cześć, zniosłaś jajko, pochwal się.
Także słuchajcie, to jest miejsce takiej prywatności. Powinno być tutaj spokojnie, nie powinno być w przewiewie, nie powinno być za jasno. Jeżeli nasze kurki nie znoszą w naszych gniazdach jajek, to znaczy, że coś im nie gra w tych naszych gniazdach. To może znaczyć, że nasze gniazda musimy trochę sprawdzić, czy są konstrukcyjnie dobre, ponieważ wtedy kury znoszą w różnego rodzaju rogach. Zwróćcie uwagę, kto mnie tutaj tak wyzywa. Ta mnie tutaj tak wyzywa. No idź sobie, ja cię nie bronię. Możesz sobie tam iść do gniazda, znoś te jaja. Także kurki, jeżeli widzimy, że znoszą jajka, to na bokach, gdzieś w narożnikach, w ciemnych miejscach, to znaczy, że coś im nie gra w tych gniazdach, które my im przygotowaliśmy. Słuchajcie, jeżeli widzimy gdzieś tam kupy, to warto to od razu powymieniać, bo one w takich warunkach, tak jak mówiłem, nie zniosą, czyli faktycznie musi być sucho, musi być w miarę cicho. No i będziemy jeszcze, niebawem będzie filmik na kanale o temperaturach, jakie powinny być utrzymane w kurniku, poniżej jakich kury nie będą znosiły jajek. Ja mam tutaj do góry termometr. Słuchajcie, jest 7 stopni w kurniku, gdzie na dworze są jakieś 2 stopnie. I ten czynnik temperatury też ma bardzo duże znaczenie. Ja na chwilę obecną mam 35 niosek, z czego 25 jest starszych, 10 młodszych. Wynik na 25 niosek, jeżeli chodzi o ilość jajek, było to do niedawna, aż nie przyszły mrozy, na poziomie 22 jajek. Wiadomo, że nie wszystkie kury niosą w danym momencie. Na dzień dzisiejszy, wczoraj było 20, 2 dni wcześniej był duży mróz w nocy, to było 14 tych jajek, więc ta nośność jest na razie na fajnym poziomie. Młode jeszcze nie niosą, bo są za młode. Jeszcze z 2 tygodnie potrzebują, żeby zaczęły nosić. Ja słuchajcie, postaram się tutaj więcej filmików zamieszczać z kurnika. Zwróćcie uwagę, jak sprytnie sobie kurka po drabince schodzi na grzędę i zaraz będzie się tu taki specyficzny odgłos, jak kura znosi jajko jest. Dla tych, co mają kury, ten odgłos od razu świadczy i wszyscy wiedzą, że kura zniosła jajko. Ja Was zapraszam do subskrypcji raz jeszcze tego kanału. Napiszcie w komentarzach, jakie Wy macie gniazda. Czy robiliście sami, czy kupujecie. Jak macie jakieś pytania, to dajcie również znać. Ja polecam te skrzyneczki po warzywkach, słuchajcie. Prosty temat, za darmo, nie trzeba ich kupować. Natomiast powodują to, że te jajka nam się nie będą tukły. Ja niektóre przerabiałem skrzyneczki, bo były wyższe i obcinałem im górę gumóweczką. Tutaj to będzie widać, żeby tam kury sobie czegoś nie porobiły. Zapraszam Was raz jeszcze na mojego Instagrama. Pozdrawiam Was, do usłyszenia. Cześć!